W tym filmiku pokrótce, co to jest sjoelen i jakie są zasady gry. Sjoelen, czyli sport, gra z Holandii. Jest to dwumetrowa deska plus trzydzieści takich oto krążków. Deska jest podzielona na trzy pola. Pole numer jeden, pole rzutu, stąd wykonujemy nasze rzuty. Krążek poprzez drugie pole, czyli pole gry, w najlepszym przypadku ląduje w polu numer trzy, w którym znajdują się cztery komory, odpowiednio zaznaczone liczbą punktów dwa, trzy, cztery i jeden. W tym przypadku mielibyśmy cztery punkty. Zaznaczyć trzeba, że za uzyskanie tak zwanego rzędu, czyli w każdej komorze po jednym krążku, uzyskujemy punktów dwadzieścia. dziesięć z komór plus dziesięć bonusowych właśnie za utworzenie rzędu. Czyli innymi słowy, bardziej opłaca się gromadzić rzędy niż wszystkie na przykład do czwórki, bo tutaj cztery krążki dają punktów tylko szesnaście, a nie dwadzieścia jak rząd. Maksymalnie do zdobycia jest sto czterdzieści osiem punktów, czyli w komorze numer dwa siedem, odpowiednio siedem krążków, dziewięć w komorze numer cztery punktowej i siedem również w komorze jednopunktowej. Wtedy mamy siedem rzędów, siedem razy dwadzieścia mamy sto czterdzieści, plus te dwa dodatkowe liczymy osobno wtedy i mamy sto czterdzieści cztery i sto czterdzieści osiem. To jest maksymalna punktacja, którą możemy w tej grze uzyskać.